No nic, to chyba możemy już zaczynać. Dzień dobry Państwu, witam na czwartym seminarium z cyklu Kultura i Rozwój, cyklu, który jest organizowany przez Narodowe Centrum Kultury i Collegium Civitas. Tym razem przedmiotem naszego spotkania, tytułem tego spotkania są przestrzenie kreatywności. Będziemy chcieli zastanowić się, czy, czy poprzednim razem ci z Państwa, którzy byli na spotkaniu, jeśli Państwo pamiętają, rozmawialiśmy o przemysłach kreatywnych i przemysłach kultury. Więc dzisiaj chcemy się zastanowić nad tym, co no jest w dużej mierze substancją przemysłu, czyli sama kreatywność, w jaki sposób, gdzie jej szukać, jak, czy można jej, ją wspomagać, znaczy jej wykrywanie, że tak powiem, w przestrzeni społecznej, jakimi formami dzisiaj, kiedy o ekspresji kreatywności decydują różne aspekty, nie tylko przestrzeni społecznej, ale również technologie, dostęp do nich i także to wszystko będziemy próbowali pokazać. Pokazać w troszkę innej formule niż dotychczas. Dzisiejsze seminarium będzie miało charakter mniej teoretyczny, nie będziemy odwoływać się bardzo silnie do prac teoretycznych, bardziej skupimy się na analizie przypadków i stąd dobór gości dzisiejszego spotkania. Spotkanie to w ogóle poprowadzi doktor Alek Tarkowski, I C M, czy Interdyscyplinarne Centrum Modelowania Uniwersytetu Warszawskiego i Zespół Doradców Strategicznych Kancelarii Premiera Rady Ministrów, również ruch Creative Commons, być może ze względu na to spotkanie najważniejsza afiliacja. Alek wprowadzi nas, poprowadzi późniejszą, późniejsze prezentacje, wśród których prezentować temat będą pan Barnabás Molnai z Węgier, z Budapesztu, z Kitchen Budapest. Co to jest, dowiemy się z jego prezentacji. Nam się ta idea bardzo spodobała, dlatego zaprosiliśmy pana Barnabasza, by opowiedział o tym przedsięwzięciu. I dwaj goście z Polski, Piotr Krajewski z Wrocławia, Wro Art Center i Jan Sowa z Goldex Holdex. Także zobaczymy te przypadki i po prostu potem będziemy chcieli wspólnie z Państwem zastanowić się, co z nich wynika dla właśnie debaty o kreatywności. Również debaty, którą no, trzeba prowadzić w szerszym kontekście społecznym. Jeżeli dzisiaj ktoś z Państwa zdążył przeczytać już na przykład dziennik, to tam jest na trzeciej bodajże stronie relacja z badań, które przeprowadziła Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości wśród polskich przedsiębiorców. No i okazuje się, że polscy przedsiębiorcy ostatniej rzeczy, jakie oczekują od swoich pracowników, to jest kreatywność. W związku z czym temat, o którym chcemy się dzisiaj zastanawiać, czy on po prostu jest przedmiotem zainteresowania ludzi kultury, czy rzeczywiście Ma jakieś poważniejsze znaczenie i jak w razie czego przekonać właśnie tych przedsiębiorców, że może pracownik kreatywny jest bardziej produktywny niż, niż ten, którego dzisiaj sobie wyobrażają. Ale to już za chwilę, a w tej chwili chciałem poprosić Alka o wprowadzenie do, do dyskusji i prezentację kolejnych już gości.
Okej, dobrze. Więc ja bym chciał bardzo krótko trochę powiedzieć o tym, jak rozumiem tytuł spotkania i dlaczego taki jest tytuł i go niejako rozpracować. Po pierwsze, myślę, że, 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 że pojawia się takie pytanie, czym jest kreatywność. Pracuję w organizacji Creative Commons, która niejako tą kreatywność gdzieś tam na swoich sztandarach ma. I przyznam, że, że nie zastanawiamy się za często, jaka jest nasza definicja kreatywności. I to jest takie, może w tak trochę przewrotnie proponuję podejście takie przyjąć. Gdy przeglądałem też jakieś trochę tekstów o, o kreatywności, to tak naprawdę nie pojawiały się tam jakieś definicje, choć czasem są one przydatne. Myślę też, że bardzo dobrym tropem jest przetłumaczenie sobie słowa kreatywność na twórczość, która kojarzy nam się dosyć wąsko, ale jak spróbujemy przełożyć to jakoś tak szerzej, to właściwie dużo, myślę, się wyjaśnia, co to znaczy być twórczym w różnych sytuacjach. Ważniejsze dla mnie dużo jest to drugie słowo w tytule, te przestrzenie tytułowe. Można by też powiedzieć o kontekście kreatywności, o środowisku kreatywności lub o instytucjach kreatywności. Wydaje mi się, że, że, że myśląc w tych kategoriach, i to nie tak ogólnie, tylko o różnych kontekstach, można doprecyzować to, tą ideę potencjału kreatywnego, która z kolei też jest często rozmyta, bo się stosuje na przykład do bardzo dużych jednostek, do, do miast albo nawet całych y, społeczeństw, co się wydaje strasznie dużym poziomem. Więc wydaje mi się, że te przestrzenie, o których dziś będziemy mówić, to są przestrzenie lokalne, przestrzenie małe i w związku z tymi przestrzenie, którymi można jakoś zarządzać. To jest istotne. Um, I, I ja mam takie w ogóle poczucie, że, że trzeba myśleć o byciu kreatywnym na rzecz kreatywności, że <laughs> zaistnienie kreatywności, strasznie dużo tego słowa zaczyna się u mnie w prezentacji pojawiać, ale żeby zaistniała w społeczeństwie kreatywność, trzeba kreatywnie podchodzić do tego kontekstu. I to, czego nam potrzeba, to nowego rodzaju instytucji, yy, także instytucji kultury. Wydaje mi się, że, yy, że że to, co należy wykonać, to przemyśleć sobie, jaką rolę w dzisiejszym świecie odgrywają te instytucje tradycyjne. Teatr, muzeum, galeria sztuki, dom kultury, biblioteka, archiwum, kino, ale też na przykład media, powiedzmy obieg prasy i tak dalej, zastanowić się, czy one wyczerpują rangę możliwości i czy dobrze odpowiadają na z jednej strony potrzeby dzisiejszych użytkowników mediów czy uczestników kultury, a z drugiej strony na możliwości, czy wykorzystują możliwości oferowane przez nowe technologie. I chciałem, myślę, że niejako tak naprawdę te trzy dalsze prezentacje będą pokazywać przykłady takich instytucji moim zdaniem, ale ja chciałem powiedzieć tylko o kilku y, sprawach, które wydają mi się ważne, jakichś takich kategoriach, w których ja bym myślał o nowych instytucjach. Po pierwsze, wydaje mi się, że te instytucje muszą być skupione bardziej na przyszłości niż na przeszłości i na rzeczach nowych. To pierwsze jest ważniejsze niż drugie, bo nowość nie zawsze jest taka y, zorientowana na przyszłość, czasem jest takim trochę pustym ekscytowaniem się czymś innym. Ale wydaje mi się, że szczególnie w Polsce, gdzie strasznie dużo naszej kultury jest jednak skupione na, na przeszłości, takie nastawienie na przyszłość jest czymś bardzo ważnym i być może kreatywnym. Po drugie, wydaje mi się, że, że, że możemy czerpać inspirację z tego, co się dzieje w środowisku cyfrowym. Nie wiem, czy o tym będzie Janek Sowa mówił, ale on w tekście, który się nazywa Goldex, Poldex, Madafaka, czyli raport z oblężonego pi-sektora, pisze o wielu rzeczach, ale między innymi opisuje pewien model działania, który wypracował z znajomymi współpracownikami. Gdy to czytałem, to jest model działania spółdzielni w Krakowie. To sobie pomyślałem, że, że w sieci takich przykładów jest bardzo dużo, że w świecie rzeczywistym te słowa są trochę niewygodne, ale trudno znaleźć realne instytucje, które rzeczywiście tak działają, a, a w internecie jakieś takie modele działania, które można by nazwać spółdzielczym, wydaje mi się, jest tego na pęczki. I, i wydaje mi się też, że dziś zobaczymy, mam nadzieję, że, że modele działania w internecie są powoli inspiracją dla działania poza siecią, na przykład twarzą w twarz. Czyli y, y, ogólnie pojęta cyfryzacja, jeśli spróbujemy ten termin przyłożyć nie tylko do skanowanych książek czy filmów, ale w ogóle do jakiegoś takiego procesu zmieniania rzeczywistości na modłę y, technologii cyfrowych, myślę, oferuje nam jakieś takie modele czy metafory, które coraz częściej można stosować poza internetem. No i wiąże się to oczywiście z kwestią deinstytucjonalizacji, o której pisał niedawno w badaniu Młodzi Media Mirek Filiciak, którego chyba tu jeszcze nie ma. Oni w tym badaniu z zespołem postawili tezę, że internet powoduje, że, że w życiach młodych ludzi coraz mniej liczą się instytucje, więc może pytanie też brzmi takie, że to nie są nowe instytucje, tylko w ogóle tych instytucji nie potrzeba, bo tą instytucją jest internet.
Ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć trochę od innej strony, to że wydaje mi się, że też takim kontekstem yy, trochę inaczej rozumianym dla kreatywności jest dziedzictwo. Creative Commons kiedyś wypuściło taki filmik, który nazywał się Creativity Always Builds Upon the Past. Twórczość zawsze opiera się na przeszłości. Myślę, że on tłumaczy, właśnie to starał się wyjaśnić, że, że sam zasób kulturowy, który istnieje, z nim nie trzeba nic robić. Po prostu sam fakt, że mamy dostępną wielki zbiór przeszłej kultury, może być motorem dla obecnej i przyszłej kreatywności. Wydaje mi się, że należy o tym pamiętać, bo za tym stoją decyzje regulacyjne na przykład, czy polityczne dotyczące dostępności tej kreatywności i, i, i tego zasobu. Więc już zupełnie kończąc, długo zastanawiałem się, czy, czy rzeczywiście to jest kluczowa kategoria, czy może tylko moje skrzywienie, ale naprawdę wydaje mi się, że gdybym miał szukać jakiejś takiej jednej osi tłumaczącej warunki dla kreatywności, to bym powiedział, że jest nią otwartość. Dla mnie otwartość ma tą zaletę nad kreatywnością, że dużo łatwiej sobie wytłumaczyć, co jest otwarte, a co jest zamknięte. I wydaje mi się, że po pierwsze chodzi o otwartość właśnie zasobów, czyli powiedzielibyśmy ich dostępność, a po drugie otwartość ludzi uczestniczących w jakichś procesach, czyli o uczestnictwo. I to powiedziawszy, poprosiłbym już pierwszego prelegenta o zabranie głosu i zobaczymy, czy te moje teoretyczne tezy jakkolwiek mają się do rzeczywistości.